Witajcie, drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Touarega. Wybór silnika dla tego SUV-a z napędem na wszystkie koła jest świetny. Silniki benzynowe były początkowo oferowane z silnikiem 3.2 V6 o mocy 240 km i 4.2 o mocy 310 km. Silnik V6 jest dostępny z sześciobiegową manualną skrzynią biegów i sześciobiegową automatyczną skrzynią biegów, podczas gdy V8 jest dostępny tylko z automatyczną skrzynią biegów. Z oferowanych silników wysokoprężnych jest piąty cylinder drugi 5 TDI o mocy 174 km i piąte 0 V10 o mocy 313 km. Od 2004 roku dostępny jest z silnikiem 3.0 V6 TDI o mocy 225 km. Silnik 3.0 TDI jest cichszy od silnika drugiego 5 TDI, ma większą moc, ale ma mniejszą moc niż 5.0 TDI. W 2007 roku wprowadzono sportowy silnik wysokoprężny 5.0 V10 TDI o mocy 350 km. 2008. Udoskonalono silnik 3.0 TDI, wyposażono go w układ Common Rail i moc 240 km. W czerwcu 2009 roku wprowadzono Touarega Blue Motion z silnikiem 3.0 TDI o mocy 225 km, ale o niższym zużyciu paliwa, wynoszącym 8,3 litra na 100 km. W 2006 roku VW Touareg został przeprojektowany i zmienił przód samochodu, dodając charakterystyczną srebrną osłonę chłodnicy, nowe reflektory, przedni błotnik z okrągłymi światłami przeciwmgielnymi. SUV otrzymał również nowe lusterka wsteczne i dynamiczny tylny zderzak. Dostępny jest również nowy silnik benzynowy 3.6 V6 o mocy 280 km. Silniki wysokoprężne 2,5 TDI i 5,0 TDI są teraz wyposażone w DPF. Touareg ma i ABS+, który skraca drogę hamowania w terenie o 20% oraz system VW Side Scan. Zawieszenie sportowe Aerial, system audio z 10 głośnikami i wielofunkcyjny wyświetlacz 3D są również dostępne. W teście zderzeniowym Euro NCAP VW Touareg zdobył najwyższą notę. Wyposażenie bezpieczeństwa obejmuje poduszki powietrzne kierowcy i pasażera z przodu, boczne poduszki powietrzne, kurtyny powietrzne, ABS i elektroniczna kontrola stabilności. Korzyści. Projekt. Możliwości jazdy w terenie. Udobność. Sprzęt. Silniki diesla. Przestronność. Grzywa. Uszkodzenie przedniego mechanizmu różnicowego. Awarie pompy wody są częste w silnikach 2,5 TDI. Awarie zawieszenia pneumatycznego. Zwiększone zużycie łożysk i przegubów oraz wału napędowego. W przypadku silnika wysokoprężnego 5.0 V10 TDI hałas może być spowodowany problemami z łańcuchem wałka rozrządu.
Zakłócenia w pracy silnika 3.0 V6 TDI spowodowane zamkniętym kolektorem dolotowym. Rdzewienie pod tylnymi drzwiami, obrót przełączników sterujących, pęknięcia drewnianych elementów wnętrza, drzwi i deska rozdzielcza, problemy z elektroniką, światła okienne, światła, szybkie zużycie elementów układu hamulcowego. Zapchany filtr DPF. Silniki diesla są oczywiście najpopularniejsze i najbardziej poszukiwane. Dominują 5-cylindrowe drugie 5 TDI, 175 km i trzecie 0 TDI V6, 225 km, oba z wtryskiem za pomocą pompy wtryskowej, przy czym ten drugi, stosowany również w Porsche Cayenne, jest lepszym, choć droższym wyborem. Jest cichszy i bardziej niezawodny, pracuje lepiej i zapewnia lepszy stosunek wydajności do zużycia paliwa, a od 2008 roku ma wtrysk Common Rail i 240 km. Najlepszym dieslem jest 5.0 TDI V10, 313 km, z dwiema turbosprężarkami i głębokim dźwiękiem eleganckiego silnika okrętowego, którego sportowe osiągi budzą podziw. Od 2007 roku ma 350 km. Ale chociaż Touareg jest SUV wysokiej klasy, nie oznacza to, że jest bezbłędny. Można się spodziewać łuszczenia się lakieru powierzchni z tworzyw sztucznych, zwłaszcza na szybach, elementach sterujących klimatyzacją i podobnych często używanych przyciskach, co nie wydaje się reprezentatywne. Sprawdź działanie elektrycznych szyb i ogólnie całej elektryki i elektroniki, która nie jest mała, ale może być niespójna. Niestety, w naszym kraju Touareg rzadko jest konserwowany i prowadzony z dbałością dobrego mistrza, więc starsze egzemplarze, zwłaszcza te, które zmieniły kilku właścicieli, są szczególnie ryzykowne, jeśli chodzi o mechaniczną część historii. Bez dokładnej kontroli eksperckiej, a następnie stopnia zużycia elementów zawieszenia, zwłaszcza prawidłowego działania zawieszenia pneumatycznego, gdzie naprawa sprężarki, zaworu powietrza lub jakiegoś innego elementu może być bardzo kosztowna, i dyferencjału i wału kardana, więc zakup używanego Touarega jest naprawdę ryzykowny. Zarówno hamulce, jak i opony wymagają kontroli, ponieważ w 2,5-tonowym SUV i zużywają się znacznie szybciej niż w zwykłym samochodzie. Skrzynie biegów również cierpią bardziej. Jeśli chodzi o silnik wysokoprężny, nie spodziewaj się bajecznie niskiego zużycia, ponieważ masa i koncepcja Touarega robią swoje. Tak więc drugie 5 TDI i trzecie 0 TDI V6 zużywają średnio około 10 litrów przy umiarkowanej jeździe, a piąte 0 TDI V10 ponad 13 litrów. Początkowo występowało sporo problemów z niezawodnością silnika, takich jak awaria pompy wody w drugiej 5 TDI, nierównomierne ssanie w trzecim 0 TDI czy wczesna awaria turbiny w piątej 0 TDI. W przypadku używanego silnika należy jednak monitorować typowe parametry zużycia bardziej niż w innych samochodach, ze szczególnym uwzględnieniem zużycia oleju.